A ty tu staniesz. No przepraszam, przepraszam, pan stanie tu.
Dobra.
Dawaj harnasia mi tu, ale ja już wypiłam, tylko...
Dobra.
Nie, dobra,
Nie mam trzeciej ręki.
Gdzie? A możemy krzyczeć zielona czy nie?
Zielona.
Tak, proszę bardzo.
Zielona.
Zielona góra! <laughs> La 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 la!
Ej, ej, nie, nie, nie.
Hej, Ej.
Nie, słuchajcie, to są jaja. I nie, nie.
Dawaj na jaja!
Ale nie rzucajcie tym, nie rzucajcie tym.
Nie żartowałam, żartowałam.
Nie rzucajcie tym.
Ej, to jest od Commodore, nie?
Tak, Commodore 64.
Commodore. Zielona góra! Śpiewaj!
Stary, co żeś wyrwał takie łapki?
Zielona góra!
Zielonej Góry.
Sza-la-la-la-la! Gramy! Zielona góra! Sza-la-la-la-la-la!
Klaudiusz!
Zielona góra! Sza-la-la-la-la!
Przepraszam, nie miałem je z kim zostawić.
Hej!
<laughs>
Chodźcie, dziewczyny, chodźcie. Naprawdę nie miałem je z kim zostawić.
Nie, idą nasze pani. <laughs>
Zielona góra!
No śmielej, śmielej, śmielej.
Nie, dobra, spoko, nie.
Sza-la-la-la-la-la!
Ej, harnaś, też harnaś.
Hej!
Spoko.
Zielona góra! Sza-la-la-la-la! Hej! Chodźcie, śpiewamy!
Już są na YouTubie, to idzie online.
Zielona góra.
Tak się bawi, tak się
<laughs>
Mami, eee, ej, no zgubię.
bawi, aerze! Tak się bawi, tak się bawi, aerze!
To będzie na YouTubie, wiecie?
Nie, naprawdę nie miałem je z kim zostawić.
To będzie na YouTubie.
Napiszę. Cześć. Mam na imię.
Hej, mam na imię Zielona Góra!
Zielona góra! Chodź, Michał, chodź.
<laughs> Zaraz przyjdziemy.
Dawaj.
Ona góra.
Zielona góra!
Nie, o to jest w ogóle to jest głupie.
Sialala! To jest głupie, to dawaj.
No. Ej, nie, nie, czekaj.
Zaśpiewamy może małe rzeczy.
Zaśpiewajcie coś o Commodore.
Nie wiecie co, to
A ja
Jakąś
nie będzie.
nie znam.
ładną piosenkę. No to na poczekaniu.
Ej, słuchaj kolego, słuchaj kolego.
Ja nie znam.
Weź to.
<laughs> Ania!
Ej.
<laughs>
Nie, ej, to nie od ten. No weź, ja tak nie ten.
Ej, to powiesz, poczekaj.
Starczy?
No, starczy. Ja wiem, że to chcesz na YouTube'a
Nie, jeszcze koleżanka tutaj.
Ja gram.
puścić.
Nie, na konkurs.
Jaki konkurs? To my chcemy zobaczyć.
No my tutaj konkursy przeprowadzamy.
Ej, ten tam nam zdjęcia robią.
O 20 będzie konkurs.
O, fajnie, dzięki, że nam.
A ja co wygram?
No, zależy, które miejsce zajmiesz.
A które zajmę pierwsze? A jaki temat jest?
No tematka jest Commodore.
Ej, ej, to nie, ej, my nie
Tak.
Commodore!
będziemy wiedziały, że wygramy. To jeszcze raz.
Commodore! Yeah!
Jeszcze raz?
I...
O jeny.
No, trzymaj ten.
A ja już ci kilka zdjęć zrobiłem.
Dobra, dzięki, to już nie rób.
Nie rób? A, dobra.
Jeszcze raz. Wymyślimy nowy sposób, ale weź.
Dawaj, wymyśl do rym do Commodore.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale weź od nowa, dobra, nagrywaj.
Commodore, do Commodore rym.
Dobra, nagrywa się.
Ej, powiem ci tak, masz prawie taki sam aparat jak ja, tylko że mniej zoomów.
Tak, Canon. Tak.
Zomów, zumów, zomów.
Dupa jest.
Tak, ty masz późniejszy model, dobra.
Czekaj, musimy wstać w ogóle, bo to jest tak bez sensu, że siedzimy.
Sorry.
Mnie to obojętne.
Słuchaj, kolego, wygramy zaraz konkurs.
Masz. Trzymaj. Wygramy konkurs Commodore.
Słuchaj. Dzień dobry. Nie, czekaj. 3, 4, od nowa, od nowa, od nowa, dobra?
A wiem.
Dobra,
To jest
My nagramy.
no,
Commodore.
Ej, słuchaj, słuchajcie.
dobra.
Wymyśl do Commodore.
Od nowa, od nowa, bo ty nagrywasz cały czas bez sensu.
Dobra. Dobra.
Czekaj, od nowa.
No.
Ona jest Francuzis.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Występujemy w konkursie, którym nie wiem, jakim tam już kolei, nie? I wygramy to, tutaj zaśpiewamy zaraz na tym instrumencie, mamy piwo, Hanas, bardzo dobre piwo, mamy bardzo dobry sprzęt, mamy bardzo dobre głosy i piwo.
Dwa!
Hej? Nie! I zaraz zaśpiewamy bardzo dobrą serenadę naszego miasta, z którego pochodzimy.
Okej.
To znaczy, którego hej?
Ja pochodzę z Zielonej Góry, ona przyjechała na studia do Zielonej Góry z Francji.
Nie. Nie, ona kłamie. <laughs> Ja też jestem z Zielonej Góry i zaraz zaśpiewamy bardzo fajną piosenkę i zagramy.
Commodore, Zielona Góra, sialala, hej, Zielona Góra,
Sza la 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 la, hej, zielona góra. Sza la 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 la, zielona góra.
Zielona Góra,
Sza la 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 la, hej, zielona góra. Sza la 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 la, zielona góra.
Ale idziemy już,
Sza la la la
sialala,
idziemy do bunkru.
la, hej,
hej, Zielona
Chodźmy, chodźmy,
zielona góra.
Góra, sialala,
chodźmy, chodźmy. Naprawdę.
La la la. Mój aparat.
Zielona Góra.
Dobra. Dzięki wielkie.
Tak, fajnie?
Super.
Wygramy, nie?